Pierwsza osoba, która dojdzie do tych diamentów, wygrywa 50 zł.
O stary, dobra, lecę, lecę.
Dobra, stary, nie gadaj, nie gadaj głupot, tylko lecimy!
Ej,
Stary, jak
<laughs>
nie, co zrobiłeś?
ty już umarłeś? Aj, ała! Dobra, lecę dalej, lecę dalej.
Nie, dobra, dobra, czekaj, dogonię cię, dogonię cię.
Dobra. Dobra, idę
Dobra,
Jeszcze nie wiedzą.
tutaj, idę tu.
lecę, lecę.
A!
Dobra, ja tam nie idę, idę tu.
Co to ma być, stary, jaki jesteś słaby?
Nie, i lawa tu jest.
Dobra, idę tu. Nie no, stary, znowu jesteś słaby, co to ma być?
Jak mogłeś? Ej, ja muszę iść tu.
I tu, czemu to jest otwarte? Nie!
Dobra, dobra, czekaj.
O, lawa i lawa.
Tu.
Dobra, to idę tu!
I tu, ja idę tu. Ej, dobra, chyba dobrze.
A, on tam przetrwał!
Ja chyba muszę przeskoczyć. Nie!
Dobra, idę tam! Stary, gonię się, gonię się, gonię się!
Nie, spalę się, spalę. Spalę się, nie, diamenty, nie!
Dawaj. Zamknij
Nie, dobra, to nie
Dobra,
tam klapę! Zamknij tam tą
do przejścia, nie do przejścia.
idę tu!
klapę!
Idę tu!
Nie do przejścia.
Idę tu!
Szybko.
Ała!
Trzeci raz już to jest.
Ała!
Dobra.
O, ale daleko!
Dobra!
Daleko!
Dobra! Dobra! Nie! Stary, ała!
Dawaj!
Spalisz się, spalisz się.
Nie! Nie!
O nie!
Spalisz się, spalisz się.
Nie dosięgnie! Nie dosięgnie!
Nie!
Dosięgłem, dosięgłem.
Czy to koniec?
Prawie.
Nie!
Dawaj!
Nie!
Dobra.
Nie!
Nie trafić.
Dawaj! Biegnij!
Nie!
Wygrałem, wygrałem, wygrałem.
Nie! Nie!
Wygrałem. Moje diamenty.
Chyba mu się to udało!
I...
Dawaj moje 50 zł.
Nie!
Nie!
Nie.